Cześć, witam serdecznie. Słońce już prawie zanika. Jeszcze przed chwilką było. No, coś Wam powiem odnośnie paska. O, nie tylko Savage jest napędzany paskiem, jeszcze Kawasaki, Sportstery są napędzane paskiem i wiele innych. Ten pasek to jest, słuchajcie, łańcuch wybaczy o wiele więcej niedoskonałości niż pasek. Pasek praktycznie prawie żadnej niedoskonałości nie wybaczy. Próbowałem go tutaj zrobić, bo okazało się, że powodem tego, że piszczy, jest, że on po prostu dotykał, widzicie? O, zaraz pokażę, spróbuję to pokazać. O, tutaj, tej krawędzi. Teraz jest prosto, w miarę prosto. Tu jest więcej, a tu jest mniej, ale nie dotyka. I to jest optymalne ustawienie. Inaczej już się nie da zrobić. Dlatego, że jeśli tam będzie prosto, to na tym kółku tutaj nie będzie prosto. Próbowałem, cudowałem, podnosiłem go na lewarku. Oto tylko o ten, jak się nazywa tam, ten spodni, nie spodni, tylko, a zapomniałem. Ten wahacz, prawda? Oto tylko można było podnieść. Jakoś to się udało wreszcie podnieść. No i nastawiłem ten nieszczęsny pasek. Wszystko się jakoś skończyło, dobrze. No i co? Przy okazji nastawienia jeszcze z kolegą, z Łukaszem pojechaliśmy na obiad. Fajnie, że motocykle można wszędzie zaparkować. Na chodniku również. No to jest ta zaleta. Zjedliśmy sobie. No ja pojechałem do garażu jeszcze porobić. A co do tej bociany, a co do tej żarówki LEDowej, to słuchajcie, ja jestem z niej zadowolony. Mówią, że na trasie, znaczy w nocy ona razi innych kierowców. Fakt faktem, troszkę razi, to prawda, ale to jak jest całkowita noc. W dzień to światło jest bardzo fajne, bardzo fajnie, reakcja na prąd jest od razu. Także to jest fajna sprawa. Zresztą zaraz Wam pokażę.
Fajnie, prawda? Tu akurat byliśmy na dniach Prochowic z Łukaszem, z kolegą. Też. Ten co ma Yamaha 250 Virago. Ale miałem okazję się przejechać również Virago 535, ale kultura pracy. No jednak Savage, no Savage nie ma tej kultury pracy, jednak no to jest jednocylindrówka. Nie ma tej elastyczności, co daje silnik dwucylindrowy. No Savage to jest taki trochę dzikus, jednak no, jest jego kultura pracy i specyfika jest taka, a nie inna. Ja go w ogóle będę sprzedawał, słuchajcie. Będę chciał za niego 6000, ale jeśli go nie sprzedam minimum za 6000, to będę chciał pochromować. Widzicie? Bo w wersji amerykańskiej to one już są pochromowane i to bardzo ładnie wygląda. Ja Wam pokażę tutaj na przykładzie tego żółtego motocykla sprowadzonego ze Stanów. No, to naprawdę bardzo ładnie wygląda. I kierownica również już jest taka, jak mi się podoba. Także fajna, prawda? No. Dobra. Taki króciutki film odnośnie paska. Aha, no i druga sprawa jest taka, że w motocyklu, który ma swój przebieg, będzie tym bardziej trudno większy przebieg, na przykład tak jak Savage 50 tysięcy, ponad 50 tysięcy, a kto wie, ile on ma tak naprawdę. To te koła zamachowe również mają swój luz, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Czym większy luz, tym trudniej będzie ustawić wam pasek. Chociaż w instrukcji pisze, że jedyne ustawienie paska to jest po prostu wstawienie takiego specjalnego jak gdyby urządzenia mechanicznego, które i ono ma za zadanie właśnie wskazać luz taki, jaki ma on być. No, ktoś mi tu jedzie. No i tyle. Także nie ma tu mowy jakiejś takiej, jak pokazują, że o, będą tak robić, jak zrobi obrót, to dobrze, jak nie, to nie. Nie, to w instrukcji jest napisane wyraźnie. Trzeba mieć specjalne urządzenie i tylko w ten sposób możemy sprawdzić, jaki jest właściwy luz na pasku. Dobra. To było chyba na dzisiaj tyle. Myślę, że wystarczy, co nie? Tak, króciutko i na temat. Na razie, cześć.